Ja nikogo nie tyranizuję!
Tyranizujesz mnie!
Wcale cię nie tyranizuję! Wykorzystuję swój autorytet, żeby zmusić cię do zrobienia czegoś, czego nie chcesz robić!
I to jest właśnie
Definicja tyranii!
Też znam historię. Dawno, dawno temu był sobie mały fistaszek, który znalazł magiczną czapkę, która była też szczeniaczkiem grającym na flecie. Koniec.
Nigdy nie wrócę do skorupy!
A my się nie pozbędziemy naszych skorup!
No dalej, wesprzyj mnie.
No nie wiem, zaczyna się robić nieco chłodno, nie uważasz? Ta kłótnia to trochę jakby nie moja bajka. Zwłaszcza, że nie lubię bajek, które mrożą mi oczy. E, myślę, że przyda wam się pomoc z zewnątrz.
Zgadzam się, Gumball. Ty zdecyduj. Bez skorupy czy w skorupie.
Myślałem o profesjonalnej pomocy.
Że niby psychologa?
Tak, albo sędziego walk w klatce, albo coś.
Nie trzeba. Myślę, że podejmiesz słuszną decyzję. Dla dobra wszystkich. Włączając ciebie.
Gumball, co ty robisz?
Odczuwam wagę tej decyzji. Mm. Ha? Trzeba było pozostać przy siekierze.
Tak, też czuję, że odrobinę za bardzo mnie poniosło.
Spoko, i tak zrozumiałem.
Dobrze.
O, spróbuj się nie przejmować. Posłuchaj swego serca i powiedz to, co chcesz. Wiem, że podejmiesz dobrą decyzję.
O, dziękuję pani Fitzgerald.
Proszę, zjedz ciastko, to ci oczyści umysł.
A, dziękuję. Co to jest? Co się stało?
O, w kuchni wydarzył się mały wypadek.
A, no tak.
Pięknie. Do widzenia.
O, nie, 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 nie. O, nie, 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 nie. O, nie, nie, nie. Ha? A, wiadomość od Penny. Wiem, że powiesz to, co trzeba. O, i dodała emotkę z kciukiem w górze, żeby mnie pocieszyć. Tylko takie coś znalazłam, by pokazać dłoń z odciętymi palcami, żeby było jasne, to jest groźba. Mm. A, co to jest?
To krokokaczka.
To... Dobra, super. A zatem podjąłem decyzję. By zilustrować mój punkt widzenia, opowiem wam pewną historię. Dawno, dawno temu, w odległym czasie, w odległym miejscu, w pewnym bardzo dalekim zamku mieszkał król, który bezsensownie bał się zewnętrznego świata. Dzień dobry, gdzie mogę wnieść opłatę za parkowanie?
Więc postanowił zamknąć drzwi do zamku na zawsze. Hej, spokojnie, właśnie uprzytomniłem sobie, że jesteśmy w średniowieczu, a przecież wtedy nie było aut. Na zamknięciu drzwi się nie skończyło. Król zmusił wszystkich do noszenia zbroi. To było niewygodne, ale jakoś się przyzwyczaili. Z wyjątkiem jednej osoby. Księżniczki. Pewnego dnia zrzuciła zbroję. Okazało się, że była piękna. A!
Księżniczka mogłaby wyglądać nieco lepiej.
Jasne, sorki. O, przepraszam, nie o to mi chodziło.
Błagam, większego potwora nie mogłeś sprokurować?
E, sorki, zaraz coś z tym...
Dobra, wszystko jedno, opowiadaj dalej.
Król się złościł, że pozbyła się zbroi, a księżniczka chciała, żeby pozostali też się ich pozbyli i byli sobą. A więc zaprosiła przystojnego księcia, żeby rozwiązał ich problem. O, książę, którego kocham, pomóż nam podjąć decyzję! Ale król ostrzegł księcia. Niech decyzja będzie słuszna, bo inaczej poproszę cię o rękę i nie w sensie zamążpójścia. A księżniczka na to... Czyli albo groziła, albo oszalała, co nie wróżyło niczego dobrego. A więc książę odpowiedział e, w formie takiej historii. Dawno, dawno temu była sobie rodzina kokonów, która mieszkała na gałęzi drzewa. Pewnego dnia jeden z kokonów otworzył się i z jego wnętrza wydostał się przepiękny motyl. Wy też wyjdźcie ze swoich kokonów i bądźcie piękni! Kokony się zezłościły. Widać to było po ich twarzach. Atmosfera się zagęściła, więc wezwano przystojnego Biedronka, żeby pomógł rozwiązać problem. I wiecie, co powiedział Biedronek?
Dawno, dawno temu była sobie rodzina nasion, która mieszkała pod ziemią. Podobało im się to.
Tu nie ma powietrza, ani światła, ani dźwięków! Uwielbiamy to!
Ale pewnego dnia jedno z ziaren postanowiło urosnąć i stać się przepięknym kwiatem. Pozostałym nasionom nie spodobało się to, więc wezwały przystojnego ogrodnika, żeby rozwiązał problem. Hej, powiedziałem przystojnego. A wszystko jedno. Wiecie, co powiedział ogrodnik?
Dawno, dawno temu.
Gumball, nie możesz powtarzać w kółko tego samego i liczyć na to, że ktoś z nas zmieni zdanie. Wierz mi, próbowałam tego z rodzicami tyle razy, że na języku wyrosły mięsie.
No właśnie, powtarzanie tego samego komuś, kto się z tobą nie zgadza, nie zmieni jego zdania, a tylko go bardziej zezłości! Twoje niekończące się historie to dokładnie to samo, co nasze...
Co nasze niekończące się awantury.
Może spróbujmy uznać swoje odmienne zdania.
Tak, to jak jazda na trójnogim koniu. Łatwo się nie będzie jechało. I na pewno zaboli to i owo, ale przynajmniej dokądś się dojedzie.
Wow, to naprawdę było mądre, Gumball. Te twoje historie, żeby nam pokazać...